Okej, słuchajcie, kolejnym gościem jest Michał Milanowicz. Michał, gratulacje. Dzisiaj dwa puchary z tej piątej rundy halowych Mistrzostw Polski i dwa medale, wicemistrz Polski i drugi wicemistrz Polski klasy Fronti i E12 GT czy GT12.
GT2. GT12, tak.
Czemu nie mistrz Polski?
Czemu nie mistrz Polski? Za dużo błędów z mojej strony, kiepskie skupienie, no i start w trzech klasach na jednych zawodach to jest kiepski pomysł. Za mało czasu na przygotowanie, za mało czasu, żeby się uspokoić po biegu, bo za chwilę był kolejny, więc była taka nerwówka pomiędzy biegami. Jednak to trzy modele na takich zawodach to jednak jest za dużo. Więc po prostu sama moja decyzja podjęcia się takiego ryzyka nie była słuszna.
Michał, słuchaj, fajnie było Cię poznać w końcu osobiście, popatrzeć, jak jeździsz, posłuchać też ciekawostek o Twoich modelach. Gratulacje jeszcze raz, do zobaczenia w przyszłym sezonie.
No, na pewno się zobaczymy.
Cześć.
Dzięki wielkie.